No, dawno nie nagrywałem. Ale nadszedł ten cudowny moment, w którym mogę w końcu sobie pogadać, co prawda do kamery, lecz też wirtualnie do Was. Aczkolwiek w lipcu trochę sobie odpoczywamy od Eurowizji, jak bardzo się da, i ten odcinek i jeszcze dwa kolejne będą o Chuckwizji. A mianowicie w końcu, po tylu tygodniach mogę powiedzieć, co sądzę o wybranych piosenkach. I ogromnie się cieszę, że mogę w końcu to zrobić. Więc zapraszam Was serdecznie do oglądania i przede wszystkim dziękuję Wam jeszcze raz za tak liczny udział w konkursie, bo oddaliście w półfinałach wszystkich. To było ponad 13 tysięcy głosów, w finale było 11 tysięcy głosów przez 4 dni, więc to naprawdę dużo. Nagroda jest już u zwycięzcy, postaram się też powiedzieć mniej więcej, co sądzę o wynikach danych półfinałów i tak dalej. I co jeszcze chciałbym powiedzieć, to na pewno to, że już mniej więcej wiem, jak za rok rozwiążę niektóre sprawy. Będę też chciał, żeby jednak mimo wszystko wszystkie zgłoszenia miały jakiekolwiek znaczenie, ale nie martwcie się, wszystko w swoim czasie, a tak naprawdę to za rok. Więc przejdźmy do pierwszego półfinału, który odbył się krótko po zakończeniu zgłoszeń. 18 państw, jak wiemy, 9 przeszło dalej. No i kto tam wziął udział? Bez muti. Czyli zaczynamy od Lambadziary. <laughs> Ale takie piosenki też są potrzebne. Cieszę się bardzo, że Grecja jest po grecku. Jest taka summer vibe. Ogólnie powiem wam tak. Na początku mnie strasznie irytowało, ale z czasem to właśnie te jakoś mnie porwało. Dobra, Laura Casciotto. Nie moja piosenka, nie mój rytm, nie moje gusta, nie mój styl. Moim zdaniem wiele gorsza piosenka niż jej eurowizyjna. Dla mnie przepada trochę. Sorki. No disappear już. Papa. <laughs> Równowaha. Korben Dallas. Niezrozumiana przez nikogo piosenka. No, ktoś musiał zająć ostatnie miejsce, prawda? No, przykro mi bardzo.
Na pewno są jacyś fani. Ja sobie zdaję sprawę, że są osoby, które to polubiły. Ja bardzo chcę je poznać. Jak koza. I to jest taka ciekawa sprawa, bo ja bardzo lubię ten utwór. I chyba nawet bardziej niż piosenkę eurowizyjną, może dlatego, że jest ona bardziej w stronę kultury azerskiej. No jest po ich niemu, a nie po angielsku. Nie jest szwedzka na siłę, więc szkoda, że nie weszło do finału w sumie. Ja na Portugalię nie umiem ostatnio patrzeć, odkąd Salvador wygrał, ale to jest bardzo słuchalne. Mnie też nie porywa bardzo, nie jest to nadal mój styl. Taka pościeluwa. Ale było prawie w finale, więc trochę to rozumiem, bo to mogło być wysoko. A właśnie żygam już Hatari, mam ich dość, poszli won. W sensie nie rozumiem nadal trochę ich fenomenu do końca i trochę boli mnie, że widzimy Hatari i głosujemy. Melodia instrumental jest fajna, tak jak w przypadku Hagrid Monsigra, ale potem wszystko reszta się psuje. Serbia, dosyć kontrowersyjny wybór, wiele osób się zastanawiało dlaczego. Ale to już wyjaśniałem w komentarzach. Piosenkę bardzo lubię, ale Rita ma o wiele lepsze piosenki. Dosyć taki łatwy wybór, nie wymagający, powiedzmy sobie szczerze. Ale tutaj chyba wydaje mi się, że w sumie to Kygo większą robotę odwala. Melodia. Siostra Christina. To jest też taki fenomen, którego nie rozumiem. Na zasadzie, skąd Watykan ma nagle tyle fanów? Bo piosenka jest bardzo ładna, ale dla mnie ona w tym tłumie trochę przepada. Może to jest fakt, że to jest siostra, że to jest zakonnica, że Watykan to jest jednak, no, kojarzy nam się ze świętością, z religią i może dlatego ludzie głosowali, że chcieli taką namiastkę Watykanu, takiej właśnie świętości w finale. Wielka Brytania, trochę byłem rozczarowany, że nie weszło to do finału mimo wszystko. I nie mówię tutaj o popularności zespołu Bastille, których piosenki znam niektóre i bardzo lubię. Akurat z tych trzech piosenek takich moich ulubionych, to ta była jednak najsłabsza. Gruzja. Niestety bardzo poszkodowany kraj w naszym konkursie. No ta piosenka, powiem wam szczerze, że w innych półfinałach wydaje mi, mogłaby sobie lepiej poradzić. Tutaj przepadła.
A coś innego, przynajmniej fajnego, takiego i w ogóle. <laughs> O czym ja mówię? W ogóle powstrzymuję się, żeby nie śpiewać, bo ja co oglądam jakiś skrót, to ja zaraz śpiewam te piosenki. Belgia to jest bardzo dobry utwór, aczkolwiek wolę inne jego piosenki. Na przykład Million Eyes. A to jest takie bardzo dobre, dobrze wyprodukowane, łapie za ucho i trzyma do końca. Nie był to mój faworyt, mam być szczery, ale to na pewno nie był mój faworyt. To jest zbrodnia nad zbrodnię. Aż się dziwię, że mój regulamin na to pozwolił i że tutaj rzeczywiście mogło reprezentować Włochy. Jak może być Włochy bez włoskiego języka? No mało ma to wspólnego z Włochami. Ja piosenki nie lubię w ogóle, mam być szczery, strasznie mnie irytuje. I no jok, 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 w ogóle Włochy mogły wygrać pierwszy półfinał, jeżeli chodzi o televoting. Jok, jok, jok. Turcja to jest taki trochę rap, trochę takiej elektroniki się włącza potem. Ono w ogóle przypomina mi trochę Michele z Malty. Ale piosenka taka średnia, mam być honest. Sweden! I z taką piosenką Szwecja na Eurowizji mogłaby wygrywać. Na pewno. Bardzo mocna propozycja, bardzo szybko wpada w ucho. Naprawdę, mimo że to nie jest piosenka szybka. Więc to jest takie szwedzkie, ale dobre. O. Moje guilty pleasure! I love it. I love it. Aż wstyd się przyznać, ale to jest moje Balkan Polo. Nie, Disco Balkan chyba. Można było tak nazwać. Z Godlewską i Zenkiem. Tapakmana. Aż żałuję, że to nie było w finale. Naprawdę. O! Pan, który ma dosłownie punchable face, że jak widzisz, to muszę temu walnąć w... Nie wiem, czemu tak się dzieje. Na początku mnie to strasznie irytowała ta piosenka. Ja byłem tak zdziwiony, że to do finału weszło. A z czasem, jak już montowałem te filmiki, zacząłem to śpiewać. <laughs> To jest taki NA, rzeczywiście ktoś tam powiedział NA Future Folk, coś w tym jest. I wpada w ucho. Kocham osobę, która to wystawiła, I love you so much. I po prostu masz u mnie dozgonną... Nie wiem, co możesz mieć u mnie, nie mam żadnego sklepu, żebyś miał promocję albo coś, ale masz moją dozgonną miłość za ten utwór. Kocham, uwielbiam, szanuję. Mój faworyt tego półfinału. Jak to mogło prawie nie wejść do finału? Ja bym chyba się zamordował sam. I nie byłoby drugiego ani trzeciego półfinału. I finału. Ha, love myself like nobody else.
Uwielbiam. <laughs> Co mam dużo mówić. Pamiętam, że jak to była jedna z pierwszych piosenek, które się zakwalifikowały, zostały się do konkursu. I ja tak słuchałem i okej, to jest taki pop, który bardzo lubię. <laughs> Mogłoby. Dobrze, że to nie leci w radiach naszych polskich, bo bym pewnie żygał tą piosenką, tak jak na przykład piosenką Kurą ty, kurą ja. Dobra, słuchajcie. Ten półfinał był bardzo wyrównany. Jeżeli chodzi o wyniki, to nie dziwi mnie, że Belgia wygrała ten półfinał i wygrała też głosowanie jury, aczkolwiek blisko była Szwajcaria. Natomiast głosowanie widzów wygrały Włochy, ale Belgia była druga i Belgia wygrała cały półfinał. No, z tymi Włochami to mi trochę bolało mi serce, że to mimo wszystko wygrało półfinał, wygrało televoting. Bardzo mi szkoda jest właśnie Bośni i Hercegowiny, jeżeli mam być szczery, bo to jest takie moje guilty pleasure i myślałem, że będzie takie małe, malutkie zaskoczenie na plus. Watykan mnie zaskoczył mocno, bo był aż piąty u widzów, no u jury był drugi, trzeci od końca, więc chyba największa dysproporcja, jeżeli chodzi o głosowanie i nie wiem, czy to zasługiwało na finał, sami powiedzcie. Ale też same w sumie wyniki i to, jak tam chyba, czekajcie, może 10, 12 miejsce, 12, 11 i 10 przekroczyło 100 punktów. I to się tylko w tym półfinale wydarzyło, bo w następnym już na przykład tylko Francja przekroczyła 100, a w trzecim to weszła nawet piosenka, która nie przekroczyła 100 punktów, więc to też pokazuje, że to wyrównane głosowanie w tym półfinale oznaczało, że naprawdę było to głosowanie wyrównane. I moją perełką jest Kazachstan z tego półfinału, to jest moje pierwsze miejsce. Na pewno na drugim miejscu byłaby Szwecja, na trzecim byłaby Szwajcaria, Belgia na czwartym. Na piątym miejscu, które ja bym wpuścił do finału, tak powiedzmy sobie, to jest na pewno Grecja. Na szóstym miejscu bym wpuścił chyba mimo wszystko Węgry. Siódme miejsce dla mnie to jest Bośnia i Hercegowina, I'm sorry. Ósme miejsce... Boże, wyleciały mi teraz te wszystkie piosenki tak szybko. Co mi się tam jeszcze bardzo podobało? Azerbejdżan bym wpuścił na ósmym. I ostatnie państwo, no, które bym zaryzykował, chyba bym Serbię dał, mimo wszystko. Ale Włochy bym wywalił. I'm sorry. No nic, to by było na tyle, jeżeli chodzi o pierwszy półfinał. Dajcie znać, Co sądzicie o mojej opinii? Jak bardzo się z nią nie zgadzacie? Jak bardzo mnie hejtujecie za to, że nie lubię jakiejś piosenki, a jakąś bardzo lubię, a nie powinienem zapewne. I cóż, dajcie znać, czy kolejny odcinek ma być już od Eurowizji i tak przeplatać na przykład Eurowizja, Chuckvizja, Eurowizja, Chuckvizja, czy już dać do końca tą Chuckvizję, zamknąć rozdział i wrócić do tego, co jest jakby no, źródłem, fundamentem tego kanału, a na pewno jest już sporo tematów, o których warto pomówić, więc wpadajcie na fanpage, nie zapomnijcie subskrybować tego kanału, żeby być na bieżąco i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Bye!
I wtedy przyszedł maj, zamieszał w moim sercu. Zgubiłam cały żal. Poczułam, co to szczęście, tylko szczęście, całe szczęście, tylko szczęście.